Witajcie. <clears throat> Dzisiaj niedziela. Właśnie wczoraj byłem na pasiece. Byłem po to, żeby sprawdzić odkłady na dwóch matkach z cichej wymiany i podać dwie matki Hinderhofer. I właśnie mam problem, mam problem w jednym ulu. Jedna matka z cichej wymiany nie czerwi. Nie czerwi, już minęło po miodobraniu gdzieś około dwunastu dni, trzynastu. I właśnie przyjechałem dzisiaj taki zabieg zrobić, podać otwarty czerw. Ale filmik nie o tym. Ja tu przyjechałem z tym celem, ale właśnie deszcz zaczął padać taki mocny. Szukałem, szukałem schroniska pod drzewami i no jak to z pszczołami, panowie. Yy, pszczoły zawsze robią tak, jak, jak my nie chcemy. Jak kobiety. Jak z kobietami właśnie. I słuchajcie, znalazłem coś takiego, jak byłem pod drzewem, znalazłem coś takiego. I co, panowie, będzie w tym roku spadź liściasta. O tak już, tak bliżej. Jest spadź liściasta, czyli będzie jeszcze jeden pożytek plus do lipy. O, widać tu w tym miejscu. A ja przy tym, jak przyjechałem, nie doszedłem jeszcze do pasieki i zwróciłem uwagę, że pszczoła siedzi na czereśni u góry. <clears throat> W innym miejscu, tam było na czereśni, a teraz właśnie widzę, jest olszyna. Tak samo spać. Będzie spadziowy miód. Przejdę jeszcze, zobaczę, w jakiej ilości to jest, ale powiem to, że te dwa miejsca jest blisko pasieki, gdzieś około dziesięciu do dwudziestu metrów. W szczególności spać widzę jest na czereśni. Tu jeszcze jedna czereśnia. O, zobaczymy. Tu jest spać.
Raz. W wielu miejscach takie już widzę. Tu jest olszyna, czyli, czyli będzie z tej spadzi coś, czy nie będzie. Tam u góry to już tak wszystko. Tam jest tak, w cieniu tak nie dobrze tak widać, ale, ale jest. Tu jest jeszcze jedna czereśnia. Ja mam tu dużo czereśni i właśnie od początku nagrania przeszedłem tu z jakieś piętnaście metrów i zlokalizowałem dużo miejsc tej spadzi. Jest, spać jest, jest spać. Będzie miód. A tu jest piękne miejsce, piękne miejsce, panowie. O, to jest taki liściak spadzi. O, a tu jest lipa. Tu jest lipa blisko. Takie drzewko. Lipa jeszcze ponoć dwa tygodnie. Jest takie drzewko. Dużo mam drzew tu w tej miejscowości lipowych. Tam dalej już tak żółtieje. Widać tak. No i tu bezpośrednio <clears throat> na pasiece czereśnia między ulami stoi. To jest wszystko nad głową. Mają czereśnie nad głową. Widziałem, że pszczoła wzbija się do góry. Chodzi, chodzi na tam spać. Jest pożytek. No i właśnie takie zaskoczenie. Jak z kobietami. Zawsze robią tak, jak my nie chcemy. Zaskoczą nas. Ale my kochamy ich za to. Dziękuję wszystkim. Pozdrawiam.